Dzień dobry. Witam dziś zza kierownicy, no naprawdę już mocno znajomej Alfy Romeo, bo przecież model Stelvio jest z nami już szósty rok. To naprawdę trudno aż w to uwierzyć, że minęło tyle czasu. Ale, co istotne, przez te ponad pięć lat ten samochód praktycznie nie stracił swojego pierwotnego charakteru, a ten pierwotny charakter był dokładnie taki, jak miał być od samego początku. Okej, auto zdecydowanie z górnej półki, auto zdecydowanie bardzo porządnie zrobione i wykończone, z włoskim szykiem, włoskim smakiem, no naprawdę tutaj, ach! I jeszcze w dodatku nie rozlazły, luksusowy S U V o potężnych silnikach, tylko prawdziwa Alfa Romeo w postaci S U V-a. I to jest fascynujące. Auto nie straciło tego charakteru. Jest w tej chwili jedynym takim S U V-em, bo jej techniczna bliźniaczka marki Maserati, no to naprawdę nie jest to. Ona jest po prostu Maserati. A tu mamy Alfa. Alfa Romeo. I to naprawdę widać, słychać i czuć. Teraz po już chyba trzecim liftingu dostała kilka nowych zupełnie elementów, między innymi multimedia, no takie nieistotne z punktu widzenia prowadzenia i charakteru rzeczy, stylistyczne, właśnie multimedialne. Natomiast niestety dorobiła się w zeszłym roku e, pełnej współpracy z normą W L T P. W związku z czym do silnika, który teraz mam pod maską, a więc no w przypadku modelu Veloce oznacza to dwulitrowy, czterocylindrowy silnik turbodoładowany e, o mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych i momencie obrotowym czterystu niutonometrów.
I otóż ten y, silnik dostał filtr niestety cząstek stałych, benzynowy. Ja teraz zrobię pewien eksperyment, przepraszam, zaraz wrócę do opisu samochodu. Mianowicie e, no, w trakcie testu takiego samochodu mieć pecha pod tytułem nagle gwałtowne opady śniegu i zachowanie drogowców, jakbyśmy e, no się cofnęli w czasie do chwil tymczasowych braków w zaopatrzeniu. I no, drogi niestety nie są odśnieżone, tylko niektóre z nich są posypane. No cóż, mając sportowe auto z napędem na cztery koła, z preferencją, wyraźną preferencją tylnej osi, można by się tym całkiem nieźle bawić, gdyby właśnie nie to, że W L T P się wdało i samochód, wersja, którą uważałem za najlepszą w tym najbardziej sportowym suwie, jaki istnieje, nie w sensie wyczynu, tylko w sensie charakteru. No niestety i znakomita ośmiostopniowa skrzynia automatyczna i znakomity jeszcze wcale nie tak dawno silnik reagują z takim opóźnieniem, że aby mieć z tego jakąkolwiek frajdę, trzeba by przejść w tryb dynamic, dynamic. I wówczas uruchamiamy również adaptacyjne, utwardzone zawieszenie, zawieszenie pochodzące wprost z wersji Quadrifoglio, tej pięćset dziesięciokonnej. Wówczas również mamy do dyspozycji zeszperowany tylny most, czyli tylny mechanizm różnicowy przechodzi w tryb sportowy i e, no, uzyskuje bardzo potężne wewnętrzne tarcie, w związku z czym wychodzenie z zakrętów z nogą w podłodze, z gazem w podłodze, e, daje mnóstwo frajdy, o ile mamy jakąkolwiek przyczepność. No niestety dzisiaj Wam nie pokażę, jak to wszystko działa, z przyczyn oczywistych, ale opowiedzieć Wam mogę, co właśnie zacząłem robić.
Więc z jednej strony mam już któryś z kolei Dzień Dziecka, bo na szczęście jeżdżę tym samochodem od kilku dni, w związku z czym, no na przykład mm, jeszcze wczoraj mogłem się bawić tym wszystkim, co jest na pokładzie i włączyć tryb sportowy, Dynamic, i wówczas te wszystkie W L T P-owskie bzdury się prawie zupełnie wyłączają i samochód naprawdę zaczyna być Alfą Romeo. I ten cudowny układ kierowniczy, który ma jedną wadę, jest ciut za mocno wspomagany. I to wspaniałe zawieszenie, ten cudowny układ jezdny, ten cudowny układ przeniesienia napędu. Wszystko to działa tak, jak powinno i przynosi mnóstwo frajdy i w ogóle można zapomnieć nawet o tych gigantycznych łopatkach służących do manualnego wyboru przełożenia, co niektórym z niezrozumiałych dla mnie powodów daje frajdę w takim samochodzie zrobionym przez takich fachowców od sportu. Naprawdę elektronika sterująca silnikiem i skrzynią wie lepiej. Owszem, na torze wyścigowym łopatki, sterowanie manualne, tak. Ale w normalnych warunkach, nawet jeżeli jedziemy bardzo szybko, to nie ma najmniejszego sensu, bo to tak naprawdę daje tylko, no, tym niektórym, co to lubią, lepsze samopoczucie. Ech, powiem wam tak. Jeszcze wcale nie tak dawno, kiedy Alfa wprowadzała ten model, było kilka aut, które miały zbliżony charakter. Ale teraz ani Mercedesy A M G, ani B M W M, ani Audi S R S nie oferują tego feelingu, tego czegoś, tego małego czegoś, co sprawia, że kierowca czuje się naprawdę władcą i w dodatku władcą zunifikowanym, zintegrowanym z samochodem. Do pewnego stopnia, to znaczy zanim się pojawiły te W L T P-owskie rozwiązania w tym modelu, I już można było powiedzieć, że jest to jedyne auto, w którym pan i władca i jego sługa, czy nawet wręcz niewolnik, działają jak jedno. Po prostu samochód naprawdę robił wszystko, żeby dostosować się do e, wymagań, nastroju kierowcy. Nadal to daje się wyczuć, ale no może Włosi muszą dopiero dojrzeć do tego, co na przykład Niemcy już opanowali, czyli do takiego sposobu oprogramowania zespołu napędowego, żeby mimo wymagań W L T P można było samochodem jeździć z najwyższą przyjemnością. Bo niestety włączanie trybu Dynamic no nie zawsze jest możliwe. Wolałbym nie jeździć w takich warunkach z, no dobrze, niech będzie, trybem sportowym E S P, czyli z E S P ograniczonym do absolutnego minimum. W momencie, kiedy co chwilę pojawiają się e, płaty błota śniegowego, brei, która zatrzymuje jedno koło w miejscu. No nie, to nie ma sensu. A jazda w trybie N, czyli naturalnym, czyli automatycznym tak naprawdę, w pełni automatycznym, bo literka A w tym wybieraku trybów jazdy oznacza all weather, czyli no tak naprawdę na jeszcze gorsze warunki pogodowe. Niestety wszystko się włącza wtedy, przełącza w tryb W L T P. A ogromna szkoda, bo generalnie Alfa Romeo Stelvio to jest marzenie petrolheada, takiego już trochę spokojniejszego jak ja, bo no z jednej strony mamy niewątpliwie rodzinne, wielkie, bardzo wygodne auto, bo nawet resorowanie w tym niewątpliwie sportowym samochodzie jest zaskakująco wręcz komfortowe, a zarazem no to jest auto, które się czuje pupą i nasadą dłoni na kierownicy w tak cudowny sposób.
To jest naprawdę coś wspaniałego. Wersja Veloce, czyli z tym silnikiem dwa zero dwieście osiemdziesiąt koni benzynowym, to jest tylko jedna z wersji napędowych Alfa Romeo Stelvio. Poza tym mamy jeszcze y, odmianę dwustukonną tego silnika. To nie ma sensu. Mamy jeszcze y, dwa przecinek dwa litra diesla, który w dzisiejszych czasach kompletnie nie ma sensu. Zresztą jak się kupuje Alfę, to nie po to, żeby oszczędzać. Owszem, ten diesel jest oszczędniejszy zdecydowanie, bo ten silnik, którym teraz jedziemy, to bardzo rzadko schodzi poniżej dziesięciu litrów przy niezwykle spokojnej jeździe, a zwykle należy się nastawić na średnią w okolicach trzynastu lub nawet więcej. No i oczywiście jest jeszcze wersja Quadrifoglio V sześć Biturbo, pięćset dziesięć koni. No tam poniżej osiemnastu litrów spalanie jest praktycznie niemożliwe. Za to mamy prawdziwą wyścigówkę w rodzinnym opakowaniu, ale wyścigówkę, wyścigówkę. Tam nie ma mowy o tym, co niemieccy rywale zrobili ze swoich najmocniejszych aut, czyli e, przepotężnych, ale takich rozlazłych i głównie nastawionych na zapewnianie maksymalnego komfortu, poczucia, podbijania poczucia wartości kierowcy i pasażerów. Nie, to jest prawdziwa Alfa. Tu oczywiście są wszelkie możliwe udogodnienia. No dobra, nie ma ani LEDowych świateł głównych, ani wyświetlacza przeziernego head-up, więc z całą pewnością to nie jest już najnowsze auto, ale pod względem bezpieczeństwa i komfortu generalnie to jest pojazd na najwyższym poziomie, ale nic ponadto. A ta wersja, którą jadę, ona się nazywa Stelvio Veloce Estrema. Estrema, czyli ekstremalna. Nie, ona nie jest ekstremalna w żaden sposób. Ona jest wyjątkową, limitowaną wersją. Już dawno nie można jej konfigurować, chociaż jeszcze podobno u niektórych dealerów stoją takie i wydawszy około trzystu piętnastu tysięcy złotych, można mieć tę wersję, która od zwykłego Veloce różni się alkantarowo-skórzaną tapicerką na fotelach, mnóstwem podobno prawdziwego karbonu, chociaż nie wygląda mi to na prawdziwe włókno węglowe, no ale może je jest. Włókno węglowe jest również na zewnątrz, jest pakiet czarny, czyli no na przykład Scudetto, a więc wlot powietrza charakterystyczny dla Alfy, jest też podobno z karbonu. Napisów czarnych jest mnóstwo, czarne są felgi. No, to jest taki mocno podkręcony stylistycznie samochód, ale tak naprawdę on się nie różni absolutnie niczym od zwykłego Veloce, w którym też można większość z tych elementów, chyba poza pakietem czarnym, sobie dokupić i też wydać około trzystu dziesięciu tysięcy wtedy z podstawowych dwustu osiemdziesięciu. E, tak czy inaczej, ja zawsze powtarzałem, że wersja Veloce, ta dwustuosiemdziesięciokonna benzynowa, ma najwięcej sensu i będę się wciąż upierać, że owszem, Quadrifoglio to jest e, e, samochód, no jeden z tych niewielu samochodów stworzonych kiedykolwiek, które zapewniają maksimum szaleńczej frajdy z prowadzenia, e, bez przeginania pały, mówiąc wprost. Pod żadnym względem, ani stylistycznym, ani mm, otoczeniowym, ani, e, no tak naprawdę chodzi o to, szpanowania. Nie mamy znaczka Ferrari z wszystkimi yy, powtarzanymi w dowcipach powiązaniami, konotacjami, czy Lamborghini, czy innego Bentleya. Nie, mamy Alfę Romeo, o której też się opowiada dowcipy, ale zupełnie inne. To są dowcipy y, jadowite, ale pełne uczuć. I to zdecydowanie pozytywnych uczuć. Bo ten samochód właśnie takie uczucia wzbudza. No i jest prawdziwą alfą. Ech. Z tym, że no, jeżeli samochód jest już szósty rok na rynku, a jej techniczna kuzynka, czyli Giulia, już siódmy, to niestety znaczy, że zaraz z tego rynku zejdzie i pewnie w zamian będzie już elektryk.
Więc jeżeli was stać, jeżeli kochacie samochody, takie prawdziwe, to idźcie jeszcze do dealera Alfy Romeo. Jeszcze zdążycie. Dziękuję, do widzenia.